Co cztery lata w Polsce samorządowej, de- demokratycznej, każdy obywatel ma prawo, prawo i obowiązek uczestnictwa w wyborach. A żeby to nie było takie nudne, to, to pokażę jedną z form, w jaki, jak można sobie urozmaicić, uprzyjemnić ten obywatelski obowiązek. Zamiast dojeżdżać jakimś... Przepraszam. Pchają się tymi. Zamiast iść pieszo, autobusem, pociągiem, samolotem, łódką, na wybory można się dostać po prostu syreną. Przy okazji zwiedzając piękne, stare Włochy. I oto mamy tu ulicę Czereśniową.
Przez autostrady i ulice, wysłonięciem drzew, pędzimy wbrew logice i rozsądkowi wbrew.
I oto ulica Czereśniowa sto trzydzieści osiem, gdzież będzie można dokonać swojego mądrego, miejmy nadzieję, wyboru. O, dzisiaj zamknięte, ale jutro na pewno będzie otwarte.